Słuchajcie, mam branie na żywca z gruntu. Słuchajcie, czekamy. Albo zaczynamy, może, bo nie wiem, co jest. Coś siedzi.
Coś fajnego się, coś fajnego się złowiło, chyba będę musiał, czy nie wiem, o, tak, skorzystać z podbieraka, bo chodzi. Siemanko. Słuchajcie, jak widzicie, znowu cisnę nad wodę. Miałem sobie zrobić w ten weekend yy, dzień wolny, jeśli chodzi o wędkowanie, ale jak to ja nie mogłem wytrzymać. Godzina czwarta, melduję się na rzece, na rzece, które, na której jestem tutaj już chyba z czwarty raz po kolei z rzędu. A to dlatego, że jest rzeka położona blisko mojego miejsca zamieszkania. Mam tutaj, nie wiem, ze trzy cztery kilometry. Także samochodem podjechałem. I tak, będę próbował. Rzeka Narew. Znowu jest ta prostka. Kurczę, wiem, że tam jest potencjał. Tam ryba chodzi. W tamtym tygodniu były zawody. Zawody poszły tak jak poszły, czyli czwarte miejsce zajęliśmy od końca. Powiem tak, stanęliśmy troszeczkę dalej niż na tej prostce. Myślałem, że tam, tam w ogóle ryby były ciągane przez, przez Grzesia i przez innych tutaj wędkarzy. W czasie dwóch dni jedna płotka i cztery kiełbie. I Zbyś jednego krąpiaka dziabnął. I to wszystko, wszystko co złowiliśmy przez dwadzieścia cztery godziny. To taki, dla mnie to było normalnie szok. No dzisiaj, słuchajcie, spróbuję wyciągnąć coś tutaj większego. Yy, a czy mi się uda, to zobaczymy. Yy, dojdę na stanowisko. Musiałem samochód wcześniej zostawić, bo to jest Narwiański Park Narodowy. Musiałem samochód zostawić, dojdę do, do, do sprzętu, rozstawię się i będę próbował coś tutaj wyciągnąć. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Niekoniecznie, słuchajcie, dobrze. Jeśli chodzi o więcej sprzętu jak talentu, ja nigdy nie, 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 słuchajcie, cały czas podkreślam, ja nie mam tutaj jakiegoś nadzwyczajnego talentu, umiejętności i wiedzy, żeby tutaj komuś coś mówić i dyktować. Ewentualnie jak coś się uda mi podpowiedzieć, ktoś coś, coś wyniesie z tego, to jest dobrze. Większość to y, są po prostu przygody wędkarskie i to wszystko w temacie.
A z tym talentem, czy tak do końca to jest wszystko tak źle, to ciężko mi jest to powiedzieć, bo ja stoję w tym miejscu, gdzie stoję i to musiałby ktoś powiedzieć, ktoś, kto stoi z boku. Niemniej jednak wiem, że wielu ludziom się w sumie podoba to, co robię, więc robimy to dalej. No dobra, słuchajcie, pokażę wam, co ja tutaj mam. Tu są białe robaczki i pinka. Mam płatki owsiane, płatki kukurydziane, jakaś zanęta leszczowa, piernik, kilogram i będzie gdzieś ze dwa kilo gliny. Mam też klej kukurydziany. Tutaj jeśli chodzi o klej kukurydziany, to na bazie jakiejś mączki kukurydzianej, to powiem, że ten szary, ten bonitowy, nie wiem czy ja dobrze to nazywam, ten klej jest moim zdaniem dużo, dużo lepszy. Z kukurydza mam dwa rodzaje ciasta, bo chcę sobie połowić na, na bacika dendrobena, czyli kurde tak zwany potocznie gnojaczek, ewentualnie dżdżownica i to wszystko, wiadro do zanęty i to wszystko jeśli chodzi o, o zanęty. Rzeczka się prezentuje, słuchajcie, tak fajnie jest. Taki lekki wiaterek, o, coś tam się spławia. Lekki wiaterek jest, później ma być troszeczkę większy. Jedyny plus to jest to, że wiatr ten będzie w plecy mi wiał i to będzie właśnie taki plus. I znowu po raz który muszę wam, słuchajcie, pokazać, czy to jest masakra normalnie. Masakra. Lać po łbach i słuchać czy tylko czy żyją, albo nie słuchać czy żyją. Zabieram to ze sobą. Dobra. Już w torbie. Także ja będę rozrabiał tego szuwaksa. Postaram się trochę tak y, bardziej tęgo zrobić, z tego względu, że jest nurt i y, dosyć mocny i żeby tutaj od razu wszystkiego nie zabierało, y, żeby troszeczkę ta zanęta pobyła w tym łowisku. No jest przepięknie. Słuchajcie, zanęta wygląda w ten sposób. Towar troszeczkę kukurydzy. Tak jak mówiłem, płatki owsiane, płatki kukurydziane, ale też i troszeczkę pinki i białego robaka. I tak to wam nie przesiewam, bo jestem tutaj na sportowo, bez zawodów i próbujemy tutaj Lutować. Trochę się zziajałem. Pięknie. Uwielbiam to. Rozstawiłem się. Dopiero tylko co kamerki włączyłem, nawet nie widziałem tego brania. <laughs> Taki chlapacz wziął. Nieduży. Miałem na gruncie, na czerwonego robaczka jakieś pyknięcia. Ale wiecie co, trochę zielsko, zielsko płynie i tak się czepia żyłki. I nie wiem, czy to z tego będzie, z tego łowienia. No, bardzo szybko się zameldował, zameldował nowy gatunek. Płoteczka. Piękny wschód słońca, słuchajcie. Jest kurde przepięknie. Ale płoteczka jest. Jest płoteczka. Czyli robi się fajnie. Jak zresztą zawsze tutaj, na tej miejscówce. Na bacika. Zabawa przednia. Skubany z, wziął z nienacka. Ale już wam powiem, taki krąpiak. Tak jak tutaj na tą miejscówkę przystało. Widzicie? Taki całkiem sympatyczny. Takiego leszczyka złapałem, także nie jest źle. Wiedziałem, że jak już zawodów nie ma, <laughs> to coś gdzie będzie, coś idzie będzie. Coś kurczę się wyciągnie tutaj. A w zawodu oczywiście ni chuchu nic nie było. A dzisiaj, no i standardowo na pinkę. Ale parę płotek wyciągnąłem, to też yy, fajnie prognozuję, że ta płotka tutaj weszła. Dobra, próbujemy dalej. Słuchajcie, jest i kiełbiczek. Kiełbiczek. Powiem wam, że jakiś czas temu tej ryby naprawdę tutaj nie było i było naprawdę y, tak, że tej ryby się nie spotykało. Na dzień dzisiejszy da się złowić kiełbika. To bardzo cieszy, że powrócił tutaj na tą wodę. Bardzo się to cieszy.
Coś fajnego się, coś fajnego się złowiło, chyba będę musiał, nie wiem, no chyba tak. Coś fajnego się złowiło, chyba będę musiał, chociaż nie wiem, no chyba tak, skorzystać z podbieraka, bo chodzi. To akurat aż taka duża ryba, żeby korzystać z podbieraka, to nie wiem, ale skorzystaliśmy z tego podbieraczka. I to jest tym razem, powiem wam, krąpiak. Nie jest to leszczyk, tylko krąpiak, ale całkiem fajny ten krąpiaczek. O taki o, krąpiuś. Tak od dłuższego czasu yy, zrobiło się nieciekawie. Z tego względu, że złowiłem tylko chyba ze trzy czy cztery kiełbie i nic więcej. Nawet te krąpie, krąpie i płotki przestały brać. Jest całkowita cisza. Wiaterek się zerwał, taki zachodni, zachodnio, południowo-zachodni i nic, na razie nic nie bierze. Tak powiem, nawet i te kiełbiki troszeczkę, te kiełbiki troszeczkę yy, przystopowały, jeśli chodzi o branie. No nic, no zobaczymy. Posiedzę jeszcze trochę, zobaczę. No jak całkiem będzie... O, akurat branie mam kiełbiowe pewnie. Coś tam było, ale pewnie kiełbiowe. Na przytrzymankę mam, przytrzymuję te, ten zestaw. No i coś tam bierze teraz, ale to biorę kiełbie. Nic innego jak kiełbie. Tak mi się wydaje, wiecie. <laughs> Mam coś fajnego. Nie? Tym razem muszę użyć rzędu jest leszczyk. Nie duży, nie duży, ale leszczyk. Nie duży, ale leszczyk. Tak. Jest to, słuchajcie, leszczyk. Duży, nieduży. Pokażę wam. O taki o leszczyk.
Słuchajcie, mam branie na żywca z gruntu. Kurde, nie wiem, co się dzieje. Czekamy. Słuchajcie, czekamy. Albo zaczynamy, może, bo nie wiem, co jest. Coś siedzi. <laughs> Coś siedzi, słuchajcie, pierwszy raz w życiu mam coś. Tylko ciekawe, co to jest. Czy to jest za duże? Dawajcie. Podbierak od razu na pewno. Co to jest, to nie wiem. Mamy już to tutaj. Do góry ciśniemy. Kurde, puściło. Znaczy się ja cię kręcę. Puściło, puściło.
Powiem tak, nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale wiatr, no, niemiłosierny jest. Powiem wam, że pogoda troszeczkę się skiepściła, brania całkowicie ustały. Miałem te branie, kurde, fajne, na tego żywca z gruntu. Schrzaniłem, schrzaniłem moim zdaniem, za wcześnie zacząłem i tak wyszło. Oprócz dwóch leszczyków i parę tych drugich, już te leszczyki też mam małe. I parę sztuk płotek, tam drobnica kiełbi to w ogóle nie brałem. To nic dzisiaj się lepszego, większego nie udało złowić. Słuchajcie, ja się będę zwijał troszeczkę, to jest tutaj przechlapane w taką pogodę łowić, szczególnie na spławik. Będę się zwijał. Czy wstawię ten film, jeśli oglądaliście już go, to znaczy, że wstawiłem, jak zawsze zresztą. I słuchajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i widzimy się na następnej przygodzie. Następna przygoda y, będzie, słuchajcie, y, za tydzień muszę jechać na Siemianówkę, pewnie zostanę na noc sobie i za dwa tygodnie też znowu jest Siemianówka i są zawody y, nocne, gruntowe, y, drużynowe, dwuosobowe. Ja jestem standardowo z Markiem. I co? I to wszystko. Do następnej przygody. Jeszcze zobaczycie ryby, które złowiłem. Tego nie ma dużo, tak jak było ostatnio, nie licząc zawodu, bo na zawodach to było w ogóle dupa chlub, nawet nie było co pokazywać, co nagrywać. Dzisiaj jest dużo mniej niż przedostatnio, ale coś tam dziubało.